Związek hanzatycki, mimo swoich sukcesów, pomalutku tracił na znaczeniu. Jak to zwykle bywa, nic nie trwa wiecznie i to samo dotyczyło Hanzy. Zmieniający się świat powodował, że dotychczasowe ramy, w jakich funkcjonowała Hanza i odnosiła sukcesy, zaczął pomalutku znikać. W czwartym odcinku z cyklu Dzieje Hanzy opowiem o przyczynach upadku i zmierzchu Związku Hanzeatyckiego. W wieku XIII i XIV pomalutku utrwalała się specyfika wymiany towarowej między zachodnią a wschodnią Europą. Spory wpływ na to miała oczywiście Hanza, która poprzez swoje działania wymusiła taki obrót spraw. Punktem szczytowym Hanzy był mniej więcej 1370 rok, kiedy to zawarty traktat w Stralsundzie przypieczętował zdecydowaną przewagę związku nad Danią, Norwegią oraz Szwecją. Na mocy traktatu zawartego po wojnie Danii ze Związkiem Hanzeatyckim, którego zwycięzcą był ten drugi, Hanza otrzymywała swoje wcześniejsze przywileje handlowe. Otrzymywała również na 15 lat kontrolę nad czterema najważniejszymi twierdzami strzegącymi cieśniny Sundu oraz w wypadku śmierci króla Danii Rada Królewska nie mogła wyznaczyć następcy tronu bez zgody Związku Hanzeatyckiego. Zatem patrząc na postanowienia tego traktatu, widzimy, jaką potęgą w tym czasie była już Hanza, mogąca nawet ingerować w sprawy wewnętrzne państw. Kolejnym przykładem siły Hanzy było narzucenie po dwuletnim konflikcie w 1360 roku Flandrii warunków, które ją zmuszały do wypłacenia Związkowi Kupieckiemu odszkodowania za straty oraz potwierdzić i rozszerzyć przywileje Hanzatów w Brugii, przyznając im nawet prawo handlu detalicznego, co przeważnie było w miastach średniowiecznych zastrzeżone tylko dla ich obywateli. Taki obrót mógłby nam wskazywać, iż Hanza cały czas była na fali. Obraz z tego jest zgoła inny i widzimy, że związek w XIV wieku borykał się z problemami, które były spowodowane wahaniami gospodarczymi występującymi w tym czasie w zachodniej Europie. Czynnikiem wpływającym na te wahania była bez wątpienia epidemia dżumy, która siała spustoszenie w zachodniej części Europy, jednak jak wskazują badania, nie miała ona takiego wpływu na pewne gałęzie gospodarki. Na przykład w tym czasie, dzięki rozwijającym się flotom Anglii, Holandii czy Portugalii, zapotrzebowanie na surowce potrzebne przy przemyśle szkutniczym, pochodzące ze wschodniej części Europy, było nadal duże. To samo tyczyło się żywności. Coraz bardziej urbanizujący się Zachód i wędrówka ludzi ze wsi do miasta wymuszała większe zapotrzebowanie na żywność ze wschodu. W Holandii mamy nawet przykłady, że chłopi przyjeżdżali do miast, aby kupić żywność sprowadzoną ze strefy bałtyckiej.
Jednak można zaobserwować, że w XIV wieku z powodu mniejszej ilości ludności oraz sporemu napływowi produktów rolnych ze wschodu poziom cen żywności utrzymuje się na niskim poziomie. W tym czasie również możemy zaobserwować wzrost cen artykułów rzemieślniczych, co powodowało tzw. nożyce cenowe rozwartych na niekorzyść produktów rolnych, powodując tym samym mocniejszy nacisk na produkcję niż na rolnictwo. Miało to natomiast ogromny też wpływ na rentowność handlu. Taka różnica cen powodowała spore problemy dla wymiany towarowej, jaką prowadzili kupcy Hanzy. Poza spadkiem cen produktów rolnych obserwujemy spadek cen kolejnego ważnego surowca ze wschodu, jakim były futra. Taki obrót spraw powodował spore napięcia w państwie zakonu krzyżackiego. Dochodziło do konfliktu między miastami a władzami zakonu, które blokowały swobodę wywozu zboża drogą morską. Kupcy pruscy na przełomie XIV i XV wieku oskarżali zakon o to, iż pod przykrywką nieurodzajów zakazują sprzedaży na zewnątrz, skupując tym samym interwencyjnie zboże po zaniżonej cenie, które następnie sami eksportowali na zachód. Pozostaje pytanie, czy władze zakonu, aby utrzymać rentowność handlu na tym produkcie, specjalnie monopolizują obrót tym towarem, aby w efekcie zaniżonych cen kompensować straty przy wymianie tego towaru? Od połowy XV wieku na terenach północnych Niemiec, jak i państw zakonnych do konfliktu między władzami a miastami włącza się jeszcze szlachta, która coraz bardziej jest zainteresowana w czerpaniu bezpośrednich zysków z obrotu swoimi towarami. Książęta oraz inni władcy naciskają na miasta, aby uzyskać swobodną możliwość wywozu artykułów rolnych przez swoje porty i bezpośredni kontakt między cudzoziemcami przybyłymi z zachodu a ludnością wsi. Dodatkowo widzimy tutaj ogromny sprzeciw szlachty pruskiej, protestującej przeciwko sprowadzaniu przez Gdańsk zboża z Polski, którego zalew i tak obniża już niezbyt wysokie ceny tego surowca. Zatem widzimy tutaj narastający kryzys pod postacią rozbieżnych interesów poszczególnych warstw. Szlachta wraz z władcami chciała zmniejszyć ilość pośredników w handlu produktami rolnymi i zarazem produktami rzemieślniczymi. Te dwie grupy dążą do zwiększenia dostępu do rynku i odbiorców tych towarów. Wnioskować z tego można, że obniżające się ceny na produkty rolne coraz bardziej dawały się we znaki mieszkańcom wsi. Taką sytuację również możemy zaobserwować w Polsce. Jednak nastąpiło to troszeczkę później, czyli pod koniec XV wieku. Zatem obserwując te wydarzenia możemy wywnioskować, że spadające zapotrzebowanie na żywność na zachodzie pociągnęło za sobą obniżkę cen produktów rolnych, powodując tym samym spore problemy rentowności wymiany między wschodem a zachodem. Wydarzenia te spowodowały spore tarcie między poszczególnymi grupami i miastami Hanzy, ale również wewnątrz samego związku. W tym okresie doszło do wprowadzenia przez miasta Hanzy prawa składu skierowanego przeciw kupcom angielskim i holenderskim, jak i kupcom z zaplecza związku, czyli kupcom i szlachcie z południowych Niemiec, Polski, Rusi i innych miast związku.
Takie regulacje wprowadziły w pierwszej połowie XV wieku Lubeka, Gdańsk i miasta inflanckie, powodując tym samym pierwszy taki rozłam w związku. Poza zmianami cen ogromny wpływ miała nasilająca się ekspansja kupców holenderskich i angielskich na tereny do tej pory opanowane przez Hanzę oraz, co ważniejsze, centralizowanie się władz i krzepnięcie organizmów państwowych w Europie. Doskonale to widać na przykładzie Polski i Rusi, gdzie państwa te, dążąc do dostępu do morza, chciały wyeliminować uprzywilejowaną pozycję Hanzy i podporządkować handel własnym interesom. Zobaczmy zatem, jak rosła współzależność między tymi zjawiskami. Kupcy angielscy pojawili się nad Bałtykiem w początkach XIV wieku. Osiedlili się m.in. w Gdańsku, pomalutku budując swoją pozycję. Było to ściśle związane z pozyskiwaniem surowców niezbędnych w przemyśle stoczniowym i również żywności. W tym czasie kupcy gdańscy również rośli w sile w Londynie i wschodniej Anglii, gdzie zajmowali się intratnym handlem suknem. Zatem widzimy tutaj, że kupcy pruscy, jak i inflanccy, dysponujący tymi surowcami, byli żywo zainteresowani utrzymaniem tych stosunków z Anglią. Inaczej to widzieli kupcy lubeccy i wendyjscy, którzy nie obracali tymi towarami i dla nich angielscy kupcy na Bałtyku byli po prostu zagrożeniem. Sukno angielskie z racji swojej niewygórowanej ceny pomalutku w wieku XIV wypierało sukno flandryjskie na rynkach wschodnich i to nie tylko w miastach portowych, ale również w miastach leżących daleko na południu, takich jak Kraków czy ośrodki w Czechach i na Węgrzech. Lubeka, nie czerpiąca głównych zysków wymiany tymi towarami, od początku torpedowała działania na tym kierunku, jednak bez większych rezultatów. Sukcesy angielskich tekstyliów trwają do lat 40. XV wieku, kiedy to w Anglii zaczynają się czasy sporu politycznego i związanego z nim chaosu. Wojna dwóch róż powoduje spadek znaczenia sukiennictwa angielskiego we wschodniej Europie. W tym czasie na jej miejsce wraca sukno flandryjskie, jak i zdobywa nowe tereny sukno holenderskie. Rywalizacja między Hanzą a Anglią dotycząca obrotu tym towarem cały czas się nasilała i ostatecznie doszło między Związkiem a Anglią do otwartej wojny w latach 1469-1474. Król Anglii zażądał uznania praw handlowych na Bałtyku i cofnął kupcom hanzatyckim prawo handlowe. Wieloletnia wojna morska ostatecznie zakończyła się zwycięstwem Hanzy i przywróceniem jej przywilejów. Jednak prących na wschód kupców angielskich oferujących sukno już nie dało się powstrzymać. Okres zawirowań i walk wykorzystali kupcy holenderscy, którzy w tym czasie nasilili swoją ekspansję w basenie Morza Bałtyckiego. To na jego podstawie Holandia budowała morską potęgę. W XVII wieku sami Holendrzy przyznali, że handel bałtycki był dla nich matką handlu.
Holendrzy swoją ekspansję rozpoczynają w XIV wieku. Z racji bogatych zasobów śledzia w okolicach swoich wybrzeży i jego potrzeby konserwacji włączyli się w handel solą bretońską ze wschodnią Europą. Korzystając z okazji, włączyli się również w handel angielskimi i flandryjskimi suknami, sami dość poważnie rozwijając w XV wieku tę gałąź gospodarki. Produkowali niższej jakości sukna, idealnie odpowiadające zapotrzebowaniu wschodniej Europy, a w okresie kryzysu handlem suknem angielskim weszli mocno na ten rynek. Z racji tego, że Holandia była i jest krajem morskim, bardzo ważny dla jej gospodarki był oczywiście przemysł stoczniowy. Tutaj też widzimy ogromny napływ surowców wykorzystywanych w tej dziedzinie gospodarki ze wschodniej Europy. To samo tyczyło się produktów rolnych, które w czasach zapotrzebowania były importowane z Nadbałtyku. Obrót tym towarem stale rósł. W XV wieku Holendrzy byli główną siłą obracającą tym towarem. Amsterdam stał się najważniejszym ośrodkiem na zachodzie handlującym drewnem i zbożem, zaopatrując zachodnie rynki i docierając nawet do państw Półwyspu Iberyjskiego. Nawet okres zawirowań politycznych w Holandii oraz odrodzenie się sukiennictwa angielskiego pod koniec XV wieku nie zachwiał już dość mocną pozycją handlu holenderskiego na terenie Morza Bałtyckiego. Stali się oni obok Hanzatów najważniejszym graczem handlowym na tym akwenie. Na przełomie XV i XVI wieku rozpoczęli swoje słynne wyprawy wahadłowe między wschodem i zachodem, dostarczając produkty leśne i rolne na zachód, a na wschód przywodząc sól, sukno, płótno, wino i inne towary zachodnie. W początkach XVI wieku Holendrzy obracali już ponad 90 różnego rodzaju towarami, a asortyment ten ciągle się powiększał. Jednakże możemy zaobserwować, iż w tym czasie wymiana prowadzona przez Holendrów na linii wschód-zachód była dość jednostronna. Ogromna ilość towarów wędrowała na zachód, a na wschód statki często płynęły wypełnione tylko balastem. Wymiana ta powodowała napływ kruszców na wschód i ujemny bilans płatniczy Holandii ze wschodem. Jednak pozwoliło to Holandii w znacznym stopniu zdobyć rynki zbytu na Półwyspie Iberyjskim, tworząc również miejsca pracy w przemyśle stoczniowym, marynarce oraz produkcji nastawionej na zbyt na wschodzie. Taki obrót spraw powodował, iż Holendrzy stawali się coraz większym zagrożeniem dla miast Hanzy, w tym Lubeczan. Kolejnym konkurentem dla Hanzy były oczywiście miasta norymberskie. Kupcy z tego regionu konkurowali z Hanzą w rejonie środkowo- i północno-wschodniej Europy. Tutaj poprzez kontakty handlowe z południem Europy, m.in. Mediolanem i Wenecją, oraz z kontaktami z południowymi Niderlandami widzimy coraz większą aktywność i wypieranie Hanzy przez tych kupców. Obrót kruszcami z Węgier i Czech oraz szlaki od południowej Polski i strefy czarnomorskiej powodowały, że Norymberga, operując na tych kierunkach i będąca zwornikiem tych terenów, stała się potęgą gospodarczą.
Taki obrót spraw spowodował wyparcie Hanzy z górnych Niemiec i mocną ekspansję handlową w samej Lubece, gdzie jasno widać, iż w XIV wieku kupcy norymberscy zaczynają odgrywać coraz to ważniejszą rolę. Na terenie miasta zaczynają działać placówki kupców norymberskich zajmujących się sprowadzeniem do miasta różnych towarów, w tym różnego gatunku sukna. Kupcy norymberscy z racji koncentracji kapitału stali się ogromnym zagrożeniem dla Hanzy, wzbudzając jej stanowcze sprzeciwy. Jednak umiejętne działanie wykorzystujące konflikty Hanzy z władcami powodowały, iż coraz częściej wchodzili oni na tereny Hanzy, jakim był handel na Bałtyku. Włączali się do handlu między Danią a Flandrią, a dzięki zaangażowaniu w górnictwo na Węgrzech przewozili wydobyte surowce przez Polskę do Gdańska i stamtąd na wynajętych statkach do Flandrii. Również ich obecność zwiększała się w państwach zakonnych nad Bałtykiem, budząc sprzeciw lokalnych kupców. Tak intensywne penetrowanie rynku pruskiego doprowadziło w końcu do ustanowienia ograniczeń w 1445 roku przez Sejm Pruski, które powodowały, iż kupcy norymberscy mogli tylko odwiedzać dwa wielkie jarmarki krajowe, jarmark Świętego Dominika w Gdańsku i drugi w Malborku. Ponadto nie mogli posiadać swoich agentów handlowych, przebywać na stale na terenie Prus i zawierać spółek z lokalnymi kupcami. Mimo takich ograniczeń kupcy norymberscy rozwijali swoje działania na tym kierunku, zagrażając tym samym lokalnym kupcom i rzemieślnikom, zalewając rynek przywożonymi towarami. Taka sytuacja miała również miejsce w Inflantach, gdzie lokalni kupcy byli zagrożeni ich działaniami, a dodatkowo ekspandowali na Ruś. Tutaj natomiast zdobyli przewagę nad Hanzą, gdyż posiadali dostęp do kruszców z Węgier i Czech, mogąc tym samym płacić Rusinom za towary gotówką, w przeciwieństwie do Hanzeatów, którzy mogli w głównej mierze oferować handel wymienny. I tutaj tak samo jak na terenie Prus, od połowy XV wieku rozpoczyna się ograniczenie praw kupców norymberskich. Konkurencja na tych terenach była bardzo w niesmak miastom, jednak mieszkańcy wsi witali ich z otwartymi rękoma. Ich działalność powiększała ilość odbiorców, jak i dostawców, niwelując w tym okresie występujące nożyce cenowe. Powolutku centralizujące się i rosnące w siłę ośrodki państwowe były ogromnym zagrożeniem dla Hanzy. Jednoczące się tereny pod jednym berłem stawały się nie lada przeciwnikiem. Gdy konsolidujące się Niderlandy pod berłem władców burgundzkich rosły w siłę, nie było już mowy o stosowaniu dotychczasowej polityki Hanzy wobec tych terenów podzielonych między różnych książąt. To samo tyczyło się Anglii i Francji, które skonsolidowane pod koniec XIV wieku stawały się nie lada wyzwaniem dla związku. Władcy państw, widząc jak ważny dla ich potęgi jest handel, coraz bardziej wspierały swoich kupców, kosztem oczywiście Hanzy. To samo widzimy na terenie państw skandynawskich. Wojny Hanzy z Erykiem Pomorskim co prawda doprowadziły do porażki króla i rozpadu Unii Kalmarskiej, jednak dały już sygnał dla nadchodzących zmian. Pozostawiły one po sobie cła duńskie w cieśninie Sundu na statki pruskie i inflanckie, stanowiąc podstawę dochodów Królestwa Duńskiego.
To dało podwaliny pod późniejsze działania władców duńskich przeciw Hanzie, gdzie na przełomie XV i XVI wieku, wykorzystując zatarg Hanzy z Holandią, zmusiła ją do defensywy. Duńczycy, wystawiając silną flotę kaperską operującą na Bałtyku, skłonili Hanzę do coraz to większych ustępstw. Ich pozycja była coraz bardziej zagrożona już nie tylko ze strony Danii, ale również władców terenów, na których leżały ich miasta, gdyż oni byli coraz bardziej zainteresowani opanowaniem tych bogatych ośrodków. Dodatkowo władcy wchodzili w sojusze przeciw miastom ze swoją szlachtą, gdyż i ta nie była zadowolona z monopolu miast i chciała również dostępu do handlu dalekosiężnego. Na terenie państwa krzyżackiego też następowały coraz to dalej idące zmiany. Rosnące w siłę państwo polskie w sojuszu z Litwą coraz mocniej upominało się o dostęp do Bałtyku. Do tej pory Krzyżacy dyktowali warunki handlowe stronie polskiej, jednak od początków XV wieku władcy z dynastii jagiellońskiej coraz częściej upominali się o prawa swoich kupców, zamykając tym samym drogę pruskim kupcom na południe. A po wojnie trzynastoletniej, kiedy to Prusy Królewskie wraz z Gdańskiem zostały włączone do monarchii jagiellońskiej, sytuacja w tej części Europy diametralnie się zmieniła. Na terenach Rusi też następowały zmiany. Nowogród powoli zaczął ograniczać wpływy Hanzy na własnym terenie, żądając tym samym, by otwarto im w Inflantach drogę na Bałtyk, czego efektem stała się słabnąca aktywność kupców hanzatyckich w Nowogrodzie. Dodatkowo sytuację na tych terenach zmieniła polityka Iwana III, który zjednoczył te tereny pod własnym berłem. W 1478 roku po zajęciu miasta znacznie ograniczył handel hanzeatów, tworząc ogromną przeciwwagę dla ich działań. Tak oto widzimy, jak zmieniająca się rzeczywistość polityczna wpłynęła na znaczenie Hanzy. Centralizująca się władza państwowa, jak i coraz większa dążność szlachty i chłopów do dostępu do rynków powodują osłabienie związku. Co prawda nie zakończyło to działalności Hanzy, ale pokazało, iż nadchodziły dla niej ciężkie czasy. Podczas gdy w Europie Wschodniej w ubiegłym stuleciu miasta wybrzeży Bałtyku dominowały nad zapleczem, to obecnie siły reprezentujące zaplecze parły ku brzegom morza, usiłując je sobie podporządkować. Spory wpływ miała również coraz mniej dochodowa wymiana towarów. Kryzysy przetaczające się przez Europę powodowały, że zyski się kurczyły, przez co nie rozwinął się tak mocno jak w basenie Morza Śródziemnego system kredytu. Malejące dochody powodowały coraz to większą walkę z konkurencją poprzez wprowadzenie protekcyjnego ustawodawstwa. Związek za wszelką cenę chciał usunąć ze swojego terenu obcych kupców, doprowadzając czasem do silnych zatargów i walk z Danią, Holandią czy Anglią. Jednak nie możemy jednoznacznie stwierdzić, że to tylko ekspansja holenderskich i angielskich kupców, będąca oczywiście ważnym czynnikiem rozkładu związku, wpłynęła na upadek miast hanzeatyckich. Co prawda rozbili oni jednolitość związku, ale mamy wiele przykładów, że pojedyncze miasta Hanzy czerpały korzyści ze współpracy.
Hanza mimo utraty swojej pozycji trwała jeszcze do drugiej połowy XVII wieku, kiedy to w 1669 roku odbył się ostatni zjazd delegatów. Co ważne, związek nigdy nie został oficjalnie zlikwidowany i dzisiaj podnoszony jest temat przywrócenia do życia tego tworu, lecz co prawda już na innych warunkach. Związek Hanzeatycki odegrał ważną rolę w dziejach gospodarczych Europy. Nakreślił nowe kierunki gospodarcze, technologiczne i polityczne, dając podwaliny pod nowe podboje gospodarcze. Dziękuję za Wasze wsparcie i gorąco zachęcam do subskrybowania, komentowania i pozostawienia łapki w górę. Jeżeli uważasz, że moja praca jest warta uwagi, to możesz zostać moim patronem. Informacje dotyczące wsparcia znajdziesz w opisie filmu. Do zobaczenia wkrótce.